Dzień dobry, dzień dobry. Witam Was bardzo serdecznie na naszym kanale. Mówiąc naszym, mam na myśli mnie i mojego wspólnika Karola. Przywitaj się.
Siemka!
Założyliśmy więc kanał z myślą o rozrywce, która ma Wam dostarczyć dużo cringe'u, ale także uczących morałów, mając na celu edukować nasz kraj. Posiadamy również plany, by rozwijać się dzięki Waszym uwagom w sekcji komentarzy oraz, mówiąc w skrócie, feedbacku. Na kanale znajdziecie takie rzeczy jak gaming, lifestyle'owe filmiki, jakieś lifehacki oraz unboxingi.
Dzisiaj przygotowaliśmy dla Was lifehacki i my je sami testowaliśmy. Oczywiście one są z TikToka. Niektóre się nam udały, niektóre nie.
A teraz przejdźmy do oglądania. O, więc tutaj mamy jajeczko, dwa tysiące dwudziesty pierwszy rok.
Niestety nam się go nie udało wziąć.
Mm.
Teraz wcieramy rączki
Sexy czosnek.
i go bierzemy. Wow! Temu panu się go udało wziąć. Zobaczymy, czy nam.
Teraz nasza kolej.
Piękne rozbite.
Jajeczko.
Wcieramy paluszki i bierzemy. Niestety nam się nie udało. Lipka.
Ojej, jaka szkoda. Przechodzimy do następnego lifehacka. Tutaj mamy tą słuchawkę, <laughs> do której wlewamy szampon, mydło.
Dobra.
W takim razie my to też zrobiliśmy. Tutaj wlewamy.
Odkrę... Piękny.
Nie patrzcie na logo.
Teraz zakręcamy i za chwilę testujemy. No i testujemy.
Więc można zobaczyć, że jest tutaj piana na dole. Jak nie, to przybliżam właśnie. Jest czas w całkiem porządku. Następny. Jest to lifehack związany z plasterkiem, bo może czasami się przydać, gdy rana jakaś się pojawi. Zaklejamy go w taki sposób, by nie przeszkadzał codziennej pracy, więc ja to samo zrobiłam. A co do tego, to też miałam pewną ranę, dlatego tutaj mamy odklejanie. Z tego zrobiło się dodatkowo A S M R, dlatego na następny raz moglibyśmy coś takiego spróbować.
To na tyle. Niestety dzisiaj zakończymy filmik czarnym ekranem.
Jest to spowodowane przez montaż, którego jeszcze nie ogarniamy, ale obiecujemy. Postaramy się być lepsi, by coś tam zdobyć, więc pa!
Bajo!
Jajo!